Do wszystkich zainteresowanych. Skoro czytacie ten dokument, to znaczy, że albo nie żyję, albo zniknąłem w tajemniczych okolicznościach. Nazywam się Marshall Teller. Jeszcze niedawno mieszkałem w New Jersey. Na przeciwległym brzegu rzeki leżał Nowy Jork. Zatłoczony, zanieczyszczony, niebezpieczny. Uwielbiałem go. Moi rodzice jednak chcieli dla mnie i dla mojej siostry czegoś lepszego. Przeprowadziliśmy się więc do miasteczka tak zacnego i czystego, jakie można zobaczyć tylko w telewizji. Tak nam się przynajmniej wydawało. Na pierwszy rzut oka miasteczko wyglądało całkiem zwyczajnie. Wystarczyło jednak przyjrzeć mu się lepiej. Coś tu było nie tak. Nikt mi nie wierzy, ale tu znajduje się pępek świata.
Dziękuję, mały.
Eerie w stanie Indiana. Mój dom. Dalej mi nie wierzycie? Uwierzycie.
Eerie, Indiana. Występują.
Od kiedy tu zamieszkaliśmy, czułem, że w miasteczku coś jest nie tak. Wmawiałem sobie, że wszystko da się logicznie wytłumaczyć, ale tutaj logika nie ma zastosowania. Oto moja rodzina. Wszyscy są zbyt zaabsorbowani swoimi sprawami, żeby zauważyć, co tu się wyprawia. Mama założyła właśnie firmę zajmującą się organizacją przyjęć. Moja siostra Cindy przygotowuje się do egzaminu na prawo jazdy. Moim zdaniem ktoś tak niepozbierany nie powinien prowadzić pojazdów mechanicznych. Tata pracuje w instytucji zajmującej się testowaniem różnych produktów. To między innymi było powodem naszej przeprowadzki. Tak więc statystycznie rzecz biorąc, Eerie jest najbardziej przeciętnym miejscem w kraju, ale statystyki kłamią. Jest coś do żarcia?
Zostało całe mnóstwo.
Zostało, ale z czego?
Ciekawe, ile to coś zawiera węgla.
Ha, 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 ha.
Nie startuję w konkursie na dobrą gospodynię. Tata i ja pracujemy od rana do wieczora, więc musicie, kochani, radzić sobie sami. Nie jedz tego.
Otworzę.
Kogo znowu diabli niosą?
Witajcie, Wiri.
Cześć.
Jestem Betty Wilson, wasza sąsiadka. Uznałam, że wypada was powitać w tym zakątku wszechświata.
O, zechce pani wejść. Jestem Cindy, a to mój brat Marshall.
A to moi chłopcy Bertram i Ernest.
Cześć, jak leci?
To takie dobre dzieci. Zastałam panią tego domu? Jeżeli tak jak ja pracuje pani zawodowo, dobrze pani wie, jak trudno równocześnie prowadzić dom.
Widzi pani, jakoś sobie radzę.
Na szczęście dzięki wynalazkowi na miarę ery lotów kosmicznych rozwiązano wszelkie problemy gospodyń domowych. Udało nam się uzyskać nowy rodzaj plastiku, z którego wyrabiamy świeże na wieki opakowania próżniowe w szerokim asortymencie.
Ojej.
A gdyby tak, wpadła pani na przyjęcie dla przyjaciół świeżych na wieki jutro po południu? Nic wielkiego. Przyjdzie kilka babeczek z sąsiedztwa, poplotkujemy i doradzimy, jak dzięki naszym wspaniałym wynalazkom ułatwić sobie życie.
Kochanie, co to za breja? Resztki jedzenia? O, przepraszam.
To mogę liczyć punktualnie o piątej.
A, a, cóż, i tak planowałam poznanie swoich sąsiadek. Dobrze, czemu nie?
Fantastycznie. A, zostawię pani katalog napisany przez mojego zmarłego męża, Walta, wynalazcę świeżych na wieki. Znajduje się tu wiele przepisów i rad, jak racjonalnie i oszczędnie gospodarować.
Mm.
Oszczędnie.
O, i jeszcze jedna rzecz. Na dobry początek zawsze zostawiam darmową próbkę. Super pudełko na kanapki. Może je pani zatrzymać oczywiście, jeżeli ma pani ochotę. A w środku jest kanapka tak świeża, jak w dniu, w którym została zrobiona, czyli w siedemdziesiątym czwartym. Oczywiście, o ile wieczko jest szczelne. Powietrze przyspiesza proces starzenia się.
O, oczywiście.
Jeśli świeże na wieki użytkuje się zgodnie z instrukcją, żywność jest świeża na wieki. To doskonale, a więc do jutra.
Będę punktualnie.
Polubi pani moje znajome.
A, czy mam coś przynieść?
Nie, nie, nie.
Myślałem, że już nigdy nie będę musiał oglądać tych bliźniaków. Tymczasem jeden z nich dyskretnie podał mi kartkę. Spojrzał przy tym tak dziwnie, tak jakoś rozpaczliwie. Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty. Co to mogło znaczyć? Czyżby wołanie o pomoc? A to jest Simon, sąsiad z przeciwka. Straszny dzieciak, ale pozwalam mu przychodzić, bo zdaje się, że jego rodzice nie chcą, żeby im się pętał po domu. Tylko on wierzy w to, co twierdzę o Eerie.
Bibliotekarka patrzyła na mnie jak na głupka.
Nie przejmuj się.
Czego ty w ogóle szukasz?
Klucza do tego.
Rocznik sześćdziesiąty czwarty?
Coś na pewno musi być w którymś z nich, jakaś wskazówka. Szukam czegoś, co wzbudzi moje podejrzenie. Choćby jak ci tutaj.
Przecież to Bert i Ernie. Ale matoły, tyle lat kiblować w siódmej klasie. Ale tych innych dzieciaków nigdy nie widziałem.
Niby skąd? To jest album z sześćdziesiątego czwartego roku.
Przecież to niemożliwe. A jeśli oni mają po trzydzieści parę lat?
Oni mają po trzydzieści parę lat? Musimy się dokładniej przyjrzeć tym świeżym na wieki. Pachnie jak zwykła kanapka. No i wygląda zwyczajnie. A... Nie!
Moim zdaniem świeże na wieki to tylko chwyt reklamowy.
A dobre rady jak oszczędzać?
Może pomogą ci spłacić twój kredyt na studia.
Simon, mama cię woła.
Ach. Ej, chłopcy, czy majstrujecie przy moim pojemniku?
Nie, nie, mamo.
To nie zabawka, tylko epokowy wynalazek.
Uwierzyłaś w to.
Nie wiem.
Mama niechcący podsunęła mi myśl, żeby natychmiast rozpocząć akcję. Umówiłem się z Simonem, że w nocy zakradniemy się do domu tej od świeżych na wieki. Należało dowiedzieć się, co jest grane, zanim mama pójdzie na przyjęcie. Jesteś gotowy?
Jasne, co za pytanie.
Czułem, że z nią jest coś nie tak.
Jest stuknięta.
Chodźmy do bliźniaków.
Chłopcy, najwyższa pora kłaść się spać. Idę do was.
Od przeprowadzki do Eerie widziałem wiele, ale to przekraczało wszelkie pojęcie.
Dobranoc, kochanie. Śpij słodko.
A, a! Są wiecznie młodzi, bo na noc matka zamyka ich w pojemnikach świeże na wieki.
Marshall, patrz!
Byłem śmiertelnie przerażony, ale musiałem coś zrobić, żeby nasza rodzina nie skończyła w pojemnikach na kanapki. Nigdy dotąd nie bałem się jedzenia, ale teraz mama doprowadzała mnie do rozpaczy.
I co? Da się zjeść?
Jasne.
Tak? Zrobiłam je według przepisu z katalogu.
Im bliżej przyjęcia, tym mama miała większego kota na punkcie prowadzenia domu. Jej stan budził we mnie coraz większe podejrzenia. Postanowiłem z kimś o tym pogadać. Padło na tatę, bo to rozsądny gość. On będzie wiedział, jak rozprawić się z sektą lasującą mózgi gospodyń domowych. Obietnica wiecznej młodości za mieszkanie w pojemniku na żarcie. Tato?
Co, synu?
E, nieważne. Nic nie mogło jej powstrzymać, dlatego Simon i ja postanowiliśmy zepsuć przyjęcie na cześć bójdy na wieki. Trzeba było ratować mamę.
Och, cześć! Słuchajcie, to jest Merlin, która już wkrótce wejdzie do rodziny świeżych na wieki. Proszę!
Paniusiu, nic z tego nie będzie.
Witaj w naszej rodzinie!
Cieszymy się, że przyszłaś.
Cudownie, że zechciałaś przyjść.
Naprawdę fajnie, że jesteś.
Jesteście bardzo miłe. Słuchajcie, niech każda sama się przedstawi.
O, tak, tak, tak.
Jestem Beatrice Pillsbury i wykorzystuję świeże na wieki od roku sześćdziesiątego czwartego.
Ja jestem Yumjin Krokor i stosuję świeże nawieki od sześćdziesiątego szóstego.
Winfreda Swenson? Sa sama nie wiem, jakbym sobie poradziła bez świeżych nawieki od sześćdziesiątego trzeciego.
Nazywam się Phyllis Stouffer. Te brukselki mam od prezydentury Cartera i nadal są świeże.
O, o, posłuchajcie, już czas zaśpiewać naszą pieśń.
Śpiewajmy, śpiewajmy.
No to? Przepraszam. Raz, dwa, trzy.
To będzie pieśń o wybawcy, co jak niesie wieść. Dał żonom matkom broń przeciw starzeniu się na wieki, na wieki więc. Pożegnaj na jedzeniu pleśń. Kto nasz pojemnik ma, ten jego wartość zna, bo wszystko świeże je. Buraczki, mięso, żółty ser, wędlinki różne, skaczki, pierś, kabaczki, flaczki, gulasz, ser, pulpety, ciasta, torty.
I wszystko, czego tylko chcesz.
Świeżutkie jest.
Jak ci się podobał nasz hymn? Napisał go mój zmarły mąż.
Kocham tę pieśń, podnosi mnie na duchu.
I dodaje nowych sił do czynów.
Nie wiem, jak można żyć bez świeżych na wieki.
Marshall! Marshall! Marshall!
Cześć, Marshall.
Mamo!
Za chwilę Merlin zademonstruje działanie nowego modelu L dziewięćdziesiąt dziewięć do pikli i marynat. Spróbuj uruchomić. O, wspaniale!
E, cześć. E, zastanawiacie się, co tu robię. E, mam album z sześćdziesiątego czwartego. To wy jesteście na zdjęciu, co?
Musisz, Musisz nam, nam pomóc.
Serio?
Po powiedziałam Bobowi, że jeśli nowy samochód jest dla niego ważniejszy od pojemników na żywność, to nie chcę go znać i biorę rozwód.
Słuchajcie, dziewczęta, Winnie należy się pociecha. A, już wiem, zróbmy dla niej falę. Darujcie, muszę zajrzeć do kuchni.
Od śmierci tatusia mama co noc każe nam kłaść się do pojemników. Nie daje nam dorosnąć i zacząć własnego życia.
Chłopcy!
Mama! Mama?
Bert! Co wy znowu kombinujecie? Przecież wiecie, jak bardzo jesteście mi potrzebni.
Ernie ma zgagę.
Ach tak, mam nadzieję, że nie popełniliście żadnego głupstwa. Zejdziecie do nas i pomożecie mi.
Tak, tak mamo.
Moje kochane dzieciaki. Idę. Macie zaraz zejść. Zrozumiano?
Myślałem, że nigdy nie wyjdzie.
Teraz widzisz, że musisz nam pomóc.
A jak mi się nie uda?
Będziesz następny. Od trzydziestu lat kiblujemy w siódmej klasie. Prawdziwe, Prawdziwe piekło.
Prawdziwe piekło.
Chodźmy.
Bardzo się cieszę.
Jest jeszcze jeden drobiazg. Twój kontrakt. Pamiętaj, świeże nawieki będą z tobą wiecznie, a może i dłużej.
Tak, aluzja oczywista. No to biorę ofertę specjalną.
Wspaniale! Rodzinny zestaw dla początkujących. Witamy w rodzinie świeżych na wieki. Dajesz gotówkę czy czek?
Pomogę, ale jak? Obserwując mamę wypisującą czek, zrozumiałem, że nie mam wyjścia i muszę zgodzić się na plan bliźniaków. Tak więc jeszcze tej nocy.
Dobranoc, malutki.
Zabierz mnie ze sobą!
Nic z tego. Nie obraź się, ale jesteś za mały, a to niebezpieczne. Ale powierzę ci ważne zadanie. To klucz od szafki z dowodami. Co zrobisz, jak nie wrócę?
Jadę do prezydenta. A gdybym tam nie dotarł, mówię twoim rodzicom.
Zgadza się.
Instrukcja numer siedemset czternaście dla świeżych na wieki. Jeżeli chcesz zachować wieczną młodość, zamykaj się w hermetycznym pojemniku raz na dobę na osiem godzin. Pamiętaj, osiem godzin dziennie w pojemniku uchroni cię przed starością. Pamiętaj, osiem...
Ktoś musiał pomóc bliźniakom ukończyć wreszcie siódmą klasę. I tym kimś miałem być ja.
Szybko, Marshall. Wyciągaj Arniego.
Pamiętaj, osiem godzin dziennie w pojemniku uchroni cię przed starością. Pamiętaj.
Dzięki, Marshall.
Co teraz?
Zajmiemy się matką.
Ponieważ zrobiłem to, o co mnie prosili, wróciłem do domu, nie interesując się dalszym biegiem wypadków.
Chłopcy, co wy narobiliście? Mój hermetyczny pojemnik! Aaaa! Dzień dobry, jak się czujesz?
Jeszcze nie wiem. A ty jak?
Twoje ulubione śniadanko. Uuu, płatki!
Uff.
Dzięki, mamo.
Mleko skwaśniało. O matko, co to? Uf, uf, uf. No proszę, a miało być świeże na wieki.
Puszczę pawia. Ble.
O, dobrze, że to się od razu wydało. Ależ ja się dałam otumanić. A ta cała Betty jest super akwizytorką. Zaraz po śniadaniu pójdę tam anulować to zamówienie.
O, idź natychmiast. Bądź taka jak dawniej. Kocham twój bałagan.
A, dzięki. Tak.
Też jesteś klawy.
O.
Dzięki, Marshall. A skoro wszyscy są zadowoleni, czy ktoś mógłby mi wytłumaczyć, co się dzieje z pocztą?
O, wydłubali oczy facetowi na znaczku. Ble.
O.
Zastanawiałem się, co się stało z bliźniakami uwolnionymi z pojemników. Zgnili czy spleśnieli?
Czym możemy służyć?
Czym możemy służyć?
Cześć. E, przepraszamy, że przeszkadzamy, ale szukamy pani Wilson.
Och, nie ma jej. Musiała nagle wyjechać w pilnej sprawie rodzinnej. Możemy w czymś pomóc?
Aha, być może. Otóż złożyłam u niej zamówienie na pojemniki i na żywność, ale zmieniłam zdanie. Chciałam anulować zamówienie, ale hmm, skoro jej nie ma...
Zostawiła jakieś papiery. Proszę obejrzeć.
Tak, właśnie o nie mi chodziło. A, a mm, przepraszam, czy panowie są spokrewnieni z bliźniakami, którzy tu mieszkają?
Tak, to rodzinna specjalność.
<laughs> Świetnie.
Chłopcy!
O,
Kto to? Goście?
Nie, nie, mamo! Nie wychylaj się, bo wypadniesz, zaraz wracamy.
Moi kochani chłopcy.
A czy będą się panowie widzieli z panią Wilson?
Sądzę, że tak.
Proszę ją przeprosić za kłopot. <laughs> Dziękuję.
Dobrze. Nie, to my pani.
Aha. Chodźmy, Marshall, idziemy.
Trzydzieści lat w siódmej klasie. Coś strasznego.
Chyba obaj są zadowoleni. W życiu nie tknę żadnych resztek z lodówki. Zeschniętą kanapkę dołączyliśmy do naszej kolekcji strasznych rzeczy, dzięki którym kiedyś dowiecie się o tym, o czym ja już wiem. W Eerie dzieci muszą dorastać szybko, bo inaczej mogą nigdy nie dorosnąć.
Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Maria Horodecka. Dialogi Elżbieta Kowalska. Dźwięk Małgorzata Gil. Montaż Zbigniew Kostrzewiński. Kierownictwo produkcji Dariusz Falana. Wystąpili Jacek Wolszczak, Jakub Truszczyński, Elżbieta Jędrzejewska, Artur Kaczmarski, Olga Sawicka, Monika Wierzbicka, Małgorzata Drozd, Mirosława Krajewska, Iwona Rulewicz, Cezary Nowak, Mikołaj Nowak i inni.